My myśleliśmy, że już się skończyło, nie?
Zatrzyma i teraz może się właśnie to
Aha.
Myśleliśmy, że już się skończyło.
rąbnąć w górę. Chyba że już w ogóle się stąd.
Zobaczcie, jak ten ptak usiadł. Zobacz, Ula, jak ptak usiadł na głowie tym dwóm osobom, co stoją w wodzie. O, widzisz?
O!
Tak było.
Gdzie?
Poszło.
Tylko był wiatr i to wszystko poleciało tu na ludzi.
Tylko tu leciało to na nas.
A teraz jakoś nie. Gdzie teraz ja zrobię, bo wtedy byłam za blisko, nie zrobiłam.
No. Fajna ten. Fajna taka fontanna.
Dobra.
O, i koniec.
Patrz, teraz jest cicho i nie ma wiatru. My, my, my żeśmy tego, a te dzieci jak piszczały.
Teraz to właśnie... A dzieci to pooblewane były dokumentnie.
On tam łaziły, tak?
No bo one tu na brzegu wiesz, łaziły, a to wiatr był w tą stronę.
A na brzegu.
Jak lunął, to nas oblało.
Czekaj, Andrzej, ale wiesz, Maciek, być może, że to nie było tu, tylko my chyba tam staliśmy.
Nie, myśmy tu stali.
Nie? Aha.
Tu żeśmy stali tam, o ta, tak gdzie, no tam gdzie ta dziewczynka mniej więcej.
A no tak, bo tu był